Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w świecie anomalii i dzisiaj chciałam wrócić trochę do tematu książek, bo trochę tego ostatnio tutaj nie było. I chciałam z Wami pogadać o zastoju czytelniczym, bo jakoś od lutego w taki zastój wpadłam i w sumie nadal się z nim trochę mierzę, ale już trochę z niego wychodzę. Dlatego stwierdziłam, że kurczę, może ktoś z Was też jest właśnie w takim zastoju i może jakieś moje rady uznacie za ciekawe i może Wam pomogą. Ja właśnie chciałam trochę tak pokazać Wam to z mojego doświadczenia i w sumie wydaje mi się, że inne osoby na BookTubie też o tym nagrywały filmy, ale nie oglądałam chyba żadnego z nich, więc no po prostu wzięłam to wszystko z mojej głowy i jeśli są jakieś powiązania, no to nie są specjalnie, ale w opisie Wam podlinkuję, jak znajdę jakieś filmy rzeczywiście innych booktuberów o tym. No i tak, i bez przedłużania myślę, że możemy zacząć. Generalnie jeśli chodzi o organizację tego filmu, to stwierdziłam, że będę mówić o jakichś swoich przemyśleniach, jakichś radach, co rzeczywiście myślę, że może pomóc na zastój czytelniczy i wyrwanie się z niego. Podawać Wam jakieś przykłady, polecajki i tak dalej. Więc tak, myślę, że możemy zacząć. W ogóle, jeśli ktoś z Was nie wie, czym jest zastój czytelniczy, to ja go tak szybko zdefiniuję. W sensie, wydaje mi się, że wiecie, skoro weszliście w ten film, ale jeśli nie, no to generalnie zastój czytelniczy jest po prostu takim momentem, kiedy nie macie weny na czytanie, mimo że wcześniej mieliście, że książki idą wam jak krew z nosa. No i generalnie po prostu wpadacie w taką niechęć czytania. Wydaje mi się, że no taka jest optymalna definicja zastoju czytelniczego. No i tak, pierwsze, o czym pomyślałam, kiedy właśnie zaczęłam się zastanawiać nad tym, jakie rady mogłabym wam tu dać, to są czytanie takich książek, które czyta się po prostu szybko, wiecie. Jakby macie jakąś książkę z rozmiarem i rzeczywiście widzicie, że szybko wam to ubywa. Generalnie trochę chyba enigmatycznie to zabrzmiało, ale chodzi mi tutaj na przykład o komiksy, bo komiksy są taką formą, że kurczę, to jest tak naprawdę do przeczytania na raz i rzeczywiście wydaje mi się, że może zachęcić fakt, że czytacie powiedzmy te pół godziny i rzeczywiście widzicie, że ruszacie się w tym i to tak widocznie, że widać jakiś postęp. No i wydaje mi się, że to naprawdę może pomóc na zastój. Mi na pewno pomogło, bo jakoś w trakcie tego zastoju, co go miałam ostatnio, czytałam mangi, komiks, Klub Smutnych Duchów, który nie do końca polecam, ale gdyby ktoś był ciekawy, no to w tym filmie, nie w tym filmie, jest recenzja. No i właśnie chciałam wam dać takie komiksowe polecajki. To tak, jeśli chodzi o mangi, to polecam mega Spy X Family. Uważam, że jest świetna na początek z mangą ogólnie. Nie chcę się tutaj rozgadywać o fabule, ale generalnie to jest taka, no mega wciąga. Jest też taka bardzo lekka i też fajne jest tutaj poczucie humoru. I też jest taka trochę, jest mega komfortowa i taka otulająca wręcz czytelnika. No i mega się szybko rzeczywiście przez to idzie, no bo manga wygląda w środku Tak, więc no to naprawdę jest na raz albo dwa do przeczytania. Manga ma 11 tomów, więc wydaje mi się, że to może być naprawdę fajna opcja na zastój czytelniczy, właśnie też na zaczęcie czytania mang. Nie wiem, czy ja już to mówiłam, czy nie, ale generalnie w tym filmie, który wam w sumie też wcześniej pokazywałam, tam generalnie chodzę po ogrodzie botanicznym i opowiadam wam o książkach, to tam też recenzowałam. To był akurat 7. tom, ale ogólnie się wypowiadałam o całokształcie mangi, także tam was odsyłam. Także Spy X Family głęboko w moim serduszku. Kolejny komiks, który wam chciałam polecić, to jest Biały Ptak. To jest generalnie, jeśli kojarzycie Cudownego Chłopaka, tak, Cudownego Chłopaka, to jest tego samego autora. Tutaj mamy taki cięższy temat poruszony, bo to jest generalnie druga wojna światowa. Nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. Że niepełnosprawny chłopiec chroni żydowską dziewczynkę i o to się mniej więcej rozbija cała akcja. Ja to chyba na raz przeczytałam, mimo że no nie jest to najcieńszy komiks, jest też wysoki. Przyszła moja siostra i teraz nie wiem, na czym skończyłam, ale tak, generalnie to jest taka wciągająca lektura, ale też jednocześnie poruszająca w dobry sposób ważne tematy. I naprawdę zostaje w głowie. Więc tak, Białego Ptaka też wam polecam. I ostatnia książka, jeśli chodzi o komiksy, którą wam chciałam polecić, a nie ostatnia, jeszcze mam jedną. No, to jest Walka Kobiet. To też jest, tak, coś w rodzaju komiksu, ale to jest generalnie, to nie ma fabuły, to jest bardziej właśnie opowieść o historii kobiet, o ich walce, o jakby, no wiecie, po prostu swoje prawa. I to też jest świetna lektura, taka bardzo uświadamiająca, bardzo przystępna i merytoryczna. Więc no kurczę, Walka Kobiet. Rzadko o tym mówię i ogólnie wspominam, ale naprawdę uważam, że to jest naprawdę warta rozważenia opcja. Jeśli właśnie tego typu takie powiedzmy poważniejsze tematy was interesują. A jeszcze tak chyba to jest taka <laughs> najbardziej książkowa manga, którą czytałam. To jest pierwszy tom dopiero, bo nie czytałam pozostałych, ale kilka lat temu czytałam też Wielkiego Strażnika Biblioteki i bardzo się w to wciągnęłam. Wydaje mi się, że ta manga też może być fajna na początek. Jest bardzo taka, miałam wrażenie wtedy, inteligentna wręcz. Mega, mega fajny klimat, więc i też właśnie, no bardzo mnie zaangażowała, więc bardzo wam ją też polecam, jeśli właśnie coś takiego was ciekawi. Wydaje mi się, że to jest właśnie stosunkowo niewielki przeskok, jeśli właśnie to ma być wasza pierwsza manga, więc tak, Wielki Strażnik Biblioteki wydaje mi się, że naprawdę też warta rozważenia opcja. Więc tak, komiksy są moją pierwszą propozycją. Natomiast kolejną, też właśnie z takich książek, które rzeczywiście czytacie i widzicie, że idziecie do przodu, to bardzo wam polecam, kurde, to nie jest oddzielny gatunek, ale miałam w głowie Sarę Crossan. O Sarze Crossan wspominałam wam w ostatnim filmie. Gdyby ktoś był ciekawy, no to tu gdzieś się pojawi. Mianowicie chodzi mi o jej książki. Napisała chyba 3 jak na razie, albo 4, nie wiem czy nie 4, ale jestem jedną do tyłu.
które zostały napisane wolną poezją. Jest normalnie poprowadzona fabuła, po prostu forma jest trochę inna. I właśnie jest to napisane w takich odcinkach, wierszach. Tak to wygląda. I nawet jeśli nie jesteście jakoś bardzo into poezja, to wydaje mi się, że to jest naprawdę przystępna forma. Właśnie całość, macie taką grubą książkę i całość jest napisana taką właśnie wolną poezją, więc po prostu idzie się po tym jak po maśle. Tipi i ja dosłownie przeczytam dosłownie na raz, a to jest 500 stron. I rzeczywiście, no, czytacie to i się czujecie bardzo zmotywowani. I jeśli chodzi o same książki, to one je zawsze cechuje poruszenie jakiegoś takiego ważnego bardzo tematu w społeczeństwie. Jeśli chodzi o Tipi i ja, to Tipi i jej siostra, nie pamiętam, jak ona miała na imię, już to dawno czytałam, chyba Mia? Czy to miała na imię Mia? A, Grace. Tipi i Grace. One są bliźniaczkami syjamskimi i to pokazuje po prostu no, ich codzienne życie i też walkę. Mega wzruszająca książka, bardzo mi się spodobała, muszę zrobić reread, więc tak, Tipi i ja porusza taki temat. Tofi to jest historia przemocy domowej i ucieczki z domu. I Kasieńka. Generalnie główna bohaterka przeprowadza się do Anglii i ma takie poczucie obcości, no i generalnie tam wchodzi w sumie kilka takich wątków. Więc tak, to są te książki i no uważam, że są naprawdę świetne, wyróżniające się i właśnie jednocześnie bardzo, wydaje mi się, potrafiące zmienić perspektywę i sposób patrzenia na świat. I właśnie tak jak mówię, nie wiem, czy są jeszcze takie podobnego typu książki na rynku dostępne, ale jeśli macie ochotę na jakieś książki z gatunku literatury, jak to się nazywa, obyczajowej, to wydaje mi się, że to jest naprawdę ciekawa opcja. Właśnie i też nawet, no i też szczerze nie czuć aż tak bardzo różnicy, w sumie to kompletnie, w takim odbiorze. W sensie wiadomo, że forma jest inna, ale naprawdę nie trzeba się martwić tym, że wiecie, nie zrozumiecie czegoś, bo to jest naprawdę przystępnie napisane i też fajnie przetłumaczone. Więc tak, to wydaje mi się, że może być naprawdę super opcją, jeśli chodzi o zastój czytelniczy. I co ja sobie kolejne napisałam? Audiobooki. Chciałam pogadać o audiobookach, bo ja we wrześniu miałam taki moment, chyba najgorszy moment w moim życiu, jeśli chodzi o czytanie, że przeczytam dosłownie dwie albo jedną książkę, co mi się za bardzo nie zdarza. No chyba, że miałam rok, ale to o tym nie gadamy. I wtedy jakoś postanowiłam sobie ściągnąć Legimi. Legimi to jest aplikacja właśnie do audiobooków i zaczęłam słuchać audiobooków i to była dla mnie bardzo odświeżająca forma. Więc wydaje mi się, że audiobooki naprawdę mogą być taką fajną opcją na zastój czytelniczy, żeby trochę zmienić perspektywę. Audiobooki też no, rządzą się zupełnie innymi prawami niż papierowe książki. Jeśli na przykład macie mniej czasu, albo choćby w tej drodze do szkoły, jak nie wiem, jesteście w autobusie, to możecie sobie to po prostu odpalić na słuchawkach I lecicie. I tak naprawdę to też zależy oczywiście od książki, ale no to te audiobooki mogą trwać 8 godzin, 2 godziny, 4 godziny, że nawet jeszcze jak będziecie na przyspieszeniu tego słuchać, to po prostu też będziecie mieć takie poczucie, że wow, minęło pół dnia, a już jestem w połowie książki. Więc to wydaje mi się, że też potrafi być super opcją. Chciałam sobie sprawdzić i polecić Wam tutaj jakieś audiobooki, przynajmniej na Legimi. W sensie, wydaje mi się, że audiobooki no to też zależy od preferencji, chodzi mi ogólnie też o samą formę, ale jeśli chodzi o moje polecenia, generalnie audiobooków, które się wciągnęłam i mi się mega podobały, nie wiem właśnie jak to w papierze wybrzmiewało, bo też no możliwe, że no chodzi właśnie głównie o tą zmianę formy, ale na przykład jak ktoś kojarzy rodzinę Monet, to na Legimi są wszystkie tomy. Ja mam ten ostatni sobie ostatnią premierę Perełka, część pierwsza, to z tym jestem do tyłu. Nie podoba mi się za bardzo ta rodzina Monet, ale fajnie się przez to płynie. Co tam jeszcze? Lekcje chemii, nie wiem czy kojarzycie, też świetna i mega wciągająca książka. Instytut Kinga, to jest dłuższy audiobook, ale też po prostu mega wciągający i angażujący. Szczególnie, że no wiecie, nie przytłacza was grubość książki, no bo Instytut jest mega grubą książką, a w audiobooku widzicie niby, że to ma, nie wiem ile to z 16 godzin może mieć, a po prostu tak się to szybko czyta. Jedna z moich ulubionych książek Kinga, nie wiem czy nie najbardziej ulubiona. Co tam jeszcze? Ostatnio furorę, w sensie kilka lat temu furorę robiły takie książki Heart Comfort, Angst with Happy Ending. To też jest naprawdę... W sensie nie jest to jakiś mój faworyt, ale fajnie się to czytało, słuchało tak właściwie. Gambit Królowej też absolutnie kocham. Więc w sumie, no tak jak mówię, zależy jaki gatunek lubicie, czego oczekujecie, na co macie ochotę, ale tych opcji w audiobooku jest naprawdę dużo. Więc no wydaje mi się, że właśnie taka zmiana trochę formy też może być naprawdę spoko opcją. Wypisałam sobie jeszcze krótkie książki, w sensie takie cieniutkie, bo w sumie no, opiera się to na tej samej zasadzie, co tam wcześniej mówiłam, że po prostu czytacie i macie takie poczucie, że idziecie cały czas do przodu, bo po prostu przez to, że tego nie jest dużo, to też jakoś też to was nie przytłacza i wydaje mi się, że może być to fajna opcja, jeśli chcecie rzeczywiście wejść z powrotem w to czytanie i to nie będzie taki skok na głęboką wodę, więc wydaje mi się, że to też może pomóc. Ja tu sobie w sumie wybrałam samą literaturę japońską, no ale tyczy się to wszystkich cienkich książek, ale one mi się tak jakby pierwsze po prostu rzuciły w oczy. Uczennica przede wszystkim, ona jest jak widzicie cieniutka i też jak zajrzycie do środka, to wszystkie strony wyglądają tak. Druk jest naprawdę ogromny, to jest generalnie tytuł napisany po japońsku, on no też zajmuje dużą część kartki, więc naprawdę szybko się to czyta, a lektura też jest całkiem ciekawa. W tym filmie chyba się wypowiadałam o tej książce, jeśli się nie mylę, więc tutaj wam odsyłam. No i co? Jeszcze Gąsienica, Ukochane równanie profesora tu mam, Grobowa cisza, żałobny zgiełk i W lesie pod wiśniami w pełnym rozkwicie. Generalnie literatura japońska ma to do siebie, że jest bardzo różnorodna i każdy na pewno znajdzie tam coś dla siebie. Natomiast właśnie bardziej niż o literaturę japońską to mi chodzi o samą grubość tych książek i właśnie, no tak jak wam mówiłam wcześniej, przez to się po prostu płynie, przez to, że no to jest takich niewielkich rozmiarów. Chciałam wam też polecić takie bardziej wciągające książki. To już się właśnie nie tyczy jakiejś reguły, bo wiem, że jeśli czytacie, to może znacie to uczucie, że sięgacie po jakąś książkę i ona was pochłania całkowicie. W sensie wiadomo, że są takie książki, które nas po prostu wciągają i czytamy je, bo jesteśmy ciekawi, co jest dalej, ale są też takie książki, o których po prostu nie możecie przestać myśleć, nie możecie przestać ich czytać, nie możecie robić nic poza czytaniem ich, dopóki ich nie skończycie. I chciałam wam pokazać kilka książek, które we mnie wywołały takie uczucie, bo rzeczywiście no takie książki w sposób oczywisty, wydaje mi się, mogą pomóc na zastój czytelniczy, bo po prostu mega wciągają i znowu możecie czuć tą przyjemność z czytania. Więc no taką zasadą się tu pokierowałam, ale wydaje mi się, że no też takie książki jednak dosyć indywidualnie się odnajduje. Ale myślę, że może komuś to pomoże, akurat ten mój ranking, szczególnie jeśli mój gust czytelniczy jest w jakiś sposób kompatybilny z waszym. Tak dosłownie, nie wiem, ze 2 minuty temu wpadłam na to, co bym tu mogła powiedzieć, a zapomniałabym prawie o tej książce. Mianowicie wpadło mi do głowy Siedmiu mężów Evelyn Hugo. To jest dosyć popularna książka, ale mega mnie wciągnęła, mega mnie zaangażowała. I tak jak samo zakończenie nie było jakieś wybitne, no to mimo wszystko bardzo miło wspominam tą książkę właśnie pod kątem tej przyjemności, którą czułam czytając ją i odkrywając tą fabułę kawałek po kawałeczku. Kolejna książka to jest Dorosła. Ją czytałam w pierwszym vlogu na tym kanale, zapraszam was tam. No i ta książka, przeczytałam ją dosłownie, zaczęłam wieczorem i skończyłam następnego dnia rano. Bardzo emocjonująca podróż i też, no kurczę, nadal mi ta książka gdzieś tam siedzi w głowie. Mam 1 200 000 znaczników. To było jedyne w swoim rodzaju przeżycie, więc bardzo wam Dorosłą też polecam. Kolejna książka to jest Harry Potter, ale możliwe, że to wynika z mojego sentymentu co do tej książki i nie słyszycie też o tej serii ogólnie pierwszy raz ode mnie, ale mimo wszystko Harry Potter jest dla mnie taką serią, że ja po prostu ją otwieram, jakąś część tej serii, otwieram ją i dosłownie znajduję się w innym świecie. Dosłownie, już znikam z tego świata tutaj i właśnie tak się czuję, czytając to i to jest dla mnie tak niezwykłe uczucie. Więc nie wiem, może ktoś z was jak też czytaliście w dzieciństwie Harry'ego Pottera, to możliwe, że zastój czytelniczy też może być fajnym momentem, żeby wrócić do tego. Bo też, no nie wiem, czy odczucia byłyby takie same, gdybym na przykład w tym wieku sięgnęła po tą serię pierwszy raz, ale mimo wszystko, no za każdym razem ta seria i wybrane właśnie części mnie wciągają niesamowicie.
Kolejna książka to jest Baśniobór, właściwie też seria, tu mam tylko trzeci tom. Do niej też mam sentyment dosyć spory i czytałam ją, robiłam chyba reread kilka lat temu, ale po prostu tak się zaangażowałam w to. Też tak samo jak z Harrym Potterem, po prostu świat jest tak magiczny, tak wspaniale wykreowany, że ja po prostu, wiecie, nie mogę przestać tego czytać. Cały czas właśnie czuję się, jakby już tu mnie nie było, że jakbym tu była tylko ciałem, natomiast duchem jestem o tutaj. Więc Baśniobór też mega fajny. I ostatnia książka, o niej już Wam mówiłam w kontekście audiobooków, ale Gambit Królowej. Jeśli o to chodzi, no to ja słucham tego w audiobooku, więc nie jestem w 100% pewna, jak to działa na papierze, ale mimo wszystko mam ogromnie kocham tą książkę. Dzięki niej w sumie zaczęłam się uczyć szachów. Właśnie muszę do tego wrócić, bo ostatnio miałam gorszy czas w życiu i trochę to porzuciłam. Jeśli jesteście też ciekawi, to na Instagramie zaczęłam projekt MAT i też związany z tą książką, więc możecie sobie zajrzeć. No generalnie Gambit Królowej, nie zapomnę o tej książce nigdy. Bardzo Wam polecam. Więc tak, to jeśli chodzi o takie mega wciągające książki, które Wam chciałam polecić. I co tam jeszcze? I chciałam jeszcze pogadać z takimi rzeczami już, wiecie, nie konkretnie pozycjami, po które możecie sięgnąć, a bardziej o takich sposobach, co rzeczywiście już niezależnie od książki może w jakiś sposób, wydaje mi się, pomóc. No i tak, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi, no to podam Wam te sposoby, na które wpadłam. Generalnie wydaje mi się, że jeśli chodzi o zastój czytelniczy, to warto sobie zbudować jakiś nawyk czytania tych książek codziennie. I też zdaję sobie sprawę z tego, że zastój czytelniczy no nie ułatwia tego i że po prostu nie czuję się tej motywacji i tej chęci do czytania, ale jednak na przykład jeśli sobie postanowicie, okej, od dzisiaj każdego dnia przed snem będę czytać książkę i będziecie rzeczywiście sięgać po tą książkę i właśnie nawet troszeczkę się zmuszając, żeby przeczytać chociażby tą jedną stronę każdego dnia, to wydaje mi się, że w pewnym momencie możecie sobie po prostu zbudować taki nawyk czytania tej książki i nawet jeśli nie będziecie czuć tego, nie będziecie mieć do tego motywacji, ani czuć z tego taką przyjemność, takiej przyjemności, to nie zniknie z waszego dnia i ogólnie życia, więc wydaje mi się, że to może być naprawdę spoko opcja. Pomyślałam też o buddy readingu. Buddy reading to jest taka, nie wiem, forma czytania, kiedy umawiacie się na przykład z jakimś swoim znajomym, albo kolegą, albo koleżanką, albo przyjacielem i no wiecie o co chodzi, że będziecie czytać tą samą książkę i umawiacie się, że na przykład tego dnia przeczytacie tyle i tyle stron i potem po prostu sobie gadacie o tych opiniach swoich i w jakiś sposób je weryfikujecie, no i tak sobie razem czytacie po prostu. I wydaje mi się, że to też może być fajna opcja, bo możecie się nawzajem motywować do czytania. Możecie sobie też właśnie kogoś znaleźć, kto też ma zastój czytelniczy i sobie czegoś poszukać. I no myślę, że to może być naprawdę spoko, że nie będziecie się w tym zastoju czuli sami. No i możecie też sobie z kimś fajnie poczytać tą książkę, wspólnie ją przeżywać, więc wydaje mi się, że to może być naprawdę spoko opcja. I ostatnie, co tutaj sobie wypisałam, to jest, tak w sumie sobie pomyślałam, że możliwe, że część osób też może mieć taki problem, że okej, już sięgacie po tą książkę, ale nie możecie się kompletnie na niej skupić i po prostu na przykład cały czas sięgacie po telefon zamiast czytać i tak dalej. I tu pomyślałam o takiej aplikacji, w sensie są dwie aplikacje, na przykład na telefon, które właśnie mogą Wam się po prostu pomóc skupić i w jakiś sposób odłożyć to na bok. Jest na przykład Forest, on działa na tej samej zasadzie, ale o Forestie Wam za dużo nie powiem, ale może go kojarzycie, bo ja generalnie korzystam z takiej innej aplikacji, Focus Plant, tu się Wam może dookoła, w sensie obok wyświetli, jak ona działa. No, ale generalnie ona działa na takiej zasadzie, że ustawiacie sobie, na ile minut chcecie rzeczywiście mieć takie focus session i po prostu odlicza Wam się timer i nie możecie wchodzić na żadne aplikacje podczas tego. I też to jest o tyle motywujące, że macie roślinki tam w tym Focus Plant i zbieracie kropelki wody za te roślinki i każda minuta jakby skupienia się to jest ileś tam kropelek wody i możecie sobie upgrade'ować te roślinki, kupować nowe i tak dalej. I to jest po prostu mega fajne. I mnie już sama taka chęć dogodzenia tym roślinkom motywuje do tego, żeby rzeczywiście usiąść, skupić się na czymś, co chcę zrobić. Więc no wydaje mi się, że to jest mega fajna sprawa i możecie właśnie sobie spróbować, jeśli rzeczywiście macie taki problem, że zamiast czytać, łapiecie się na tym, że siedzicie na telefonie od pół godziny i scrollujecie gdzieś do granicy TikToka. Wiecie, o co chodzi. No i tak. I wydaje mi się, że to wszystko, na co wpadłam i chciałam Wam przekazać w tym filmie. Mam nadzieję, że dla kogokolwiek będzie on merytoryczny i Wam pomoże. Dajcie znać w komentarzach, jakie są jakieś Wasze sposoby radzenia sobie z zastojem czytelniczym. I czy macie jakieś i czy zgadzacie się z tymi moimi. Zapraszam do dyskusji i ogólnie otworzenia takiej strefy dla wszystkich osób, które potrzebują książkowej pomocy. To kończenie filmów zawsze mi tak jakoś niezręcznie, mam wrażenie, wychodzi. I zawsze mam takie, ej, ale czy ja nie chcę jeszcze czegoś dodać? No i nie wiem w sobie, czy chcę dodać, ale tak. Życzę Wam miłego dnia, miłej nocy albo cokolwiek. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!